Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału FishingWay Channel. Jak widzicie, jestem dzisiaj na rybach, oczywiście z moim przyjacielem Jurkiem, który teraz ostatnio widać ma więcej czasu niż poprzednim razem.
Ale to nie wiadomo jak długo to potrwa, nie? Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca.
Także dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na komercji, bo ze względu na te opady, które tutaj u nas ciągłe są, pogoda, tak jak już nie będę się już wypowiadał na temat pogody, bo to... Słuchajcie, jest takie błoto, że wszędzie, nawet na żwirownię nie ma gdzie dojechać. Rzeka oczywiście odpada, bo wszystko płynie. Także mówię, spróbujemy dzisiaj na komercji.
A wczoraj o mało żeśmy nie zawiśli w tym błocie. Jadąc na nasze ulubione łowisko.
Wczoraj było fatalnie, ale udało się, bo wiele nie brakowało, żeby trzeba było wzywać pomoc, traktor jakiś do ciągnięcia. O, żeby się nam to nigdy nie przytrafiło, ale udało się, mniejsza o to. Także dzisiaj, tak jak mówię, jesteśmy na komercji, bo jak wszyscy mówią, na komercji ryba źle, a my zobaczymy, <laughs> czy będzie gryzła.
Często w komentarzach piszecie, że na komercji to nie sztuka złowić rybę. Zobaczymy, czy one nam dzisiaj będą skakiwały tak szybko na haczyki.
Dokładnie, także tutaj no, jest parę osób. Ja dzisiaj tradycyjnie będę łowił, uczę się na metodę, teraz popularna metoda w Polsce. Wszyscy łowią z reguły, większość ludzi stosuje metodę, a Jurek oczywiście tradycyjnie dwa koszyczki i wio.
I z gruntu.
Dokładnie, no ja też z gruntu, tylko że na metodę, nie? Także ja mam założone dumbbellsiki. Na jednym mam ananas, a na drugim mam jakaś tam krewetka z czymś tam, nie wiem co to tam pisze. Zobaczymy, czy to w ogóle tutaj coś.
A ja sobie założyłem, siadłem, <laughs> tylko chciałem powiedzieć, skisłe masło i jak zwykle dwie kukurycki i zobaczymy.
No i posiedzimy dzisiaj. Ma być w miarę fajna pogoda, chociaż zapowiadają znowu jakieś opady przelotne, z tym, że tutaj są warunki takie fajne, mamy tutaj za sobą parasol rozciągnięty, taki duży w razie deszczu, żebyśmy nie zmokli, ale to mają być takie przelotne, oby nie było w ogóle żadnych opadów. No, za chwilę powiem wam szczerze, chyba się będziemy rozbierać, bo teraz słoneczko wyszło i zaczyna dogrzewać fajnie wiatr.
A rano było chłodno.
Tak, a rano jak żeśmy przyjechali, to było trochę chłodno. Także zobaczymy. Tyle wstępu z naszej strony, a my czekamy na jakieś konkretne brania, a czy coś będzie. Bo jak nie nam, Jurek?
To komu te rybki będą brały? Najwyższy czas, żeby to się zaczęło sprawdzać, bo ta wiosna jest cieniutka.
Dokładnie. Zobaczymy, czy komercja otworzy nam dzisiaj ryby. Rybami otworzy się. No myślę, że może być też ciężko, bo z tego, co żeśmy słyszeli, też tu rewelki nie ma.
Jak mówili wędkarze, którzy tu siedzą już od wczoraj.
Dokładnie.
Zobaczcie, taka wyspa jest tutaj. Na tym łowisku wybudowane domki dla kaczek. One tam sobie zimują i przebywają. No i przygotowany mój zestaw. Jak zwykle tradycyjnie starą metodą. O, coś tam dotknęło. Może będzie akurat branie, bo coś pyknęło. Ale jak będzie, to wam pokażemy za chwilę.
Jurek holuje. Branie było. Nie wiem, co tam mamy. Ale coś niedużego, nie Jurek? To nie jest duży.
To jest karaś prawdopodobnie.
Chyba karaś. Według mnie. Tak, chyba karaś to jest. No, nieduży. Nieduży karaś, ale jest.
No pierwsza rybka.
Zameldowała się.
Czekałem, czekałem. Jacek mówi, na co czekać? Chcesz, żeby odpłynęła?
No dokładnie, branie góra, dół, góra, dół. Mówię, kurde, chłopie, tnij to, no to przecież...
A mnie się wydawało, że to takie maźganie jest, no ale takie jest, jakie jest.
No, no. Zobaczcie, taki. Czekaj, ja ci zrobię fotę. Raz. Dwa, przymierz go. Zobaczymy, ile tam.
On jest duży, ale
No nie jest duży, no ale...
30, tak 3, 33, dobrze mówię.
Tak. No, już.
No.
Fajny karasek, nie powiem.
No ładny karasek.
Ten.
I do wody go z powrotem.
Wypuszczamy. Tu go daj. Na sztycy go wypuść. No. Proszę bardzo.
No gościu.
Obróć tą sztycę, bo one ten podbierak jest dosyć głęboki. <laughs> One nie wiedzą, w którą stronę mają iść.
I one błądzą tak.
Tak, one błądzą.
Błądzą nam troszeczkę, ale jak zwykle wypuszczamy.
No oczywiście.
Niech pływa i cieszy innych wędkarzy.
Dobra, łowimy, bo pierwsza ryba już jest.
Dalej. No i Jacka zestaw.
Który obserwuje.
No obserwuję szczytówki, ale jeszcze nie drgnęła. <laughs>
Ale za jakiś czas coś się musi ruszyć, to nie ma takiej siły. Jacek się zaparł w tym roku na opanowanie metody
No tak myślę, no.
i próbuje. Nie odpuszcza, ale jak znam go i jego dociekliwość, to prędzej czy później dojdzie do tego, jak to bierze na to.
Próbuję. No to nie ma problemu, tylko żeby chciała ta rybka współpracować, a na razie jak widać nie chce. No ale to wiadomo, no mówię już, z tą pogodą, ta pogoda w tym roku jest bardzo kiepska, jeżeli chodzi o ryby, no bo jest za zimno, no i tyle.
No i Jacek coś holuje.
Ale mam potwora.
Potwór nie potwór, ale wędka, wiecie, po raz pierwszy coś wyciągła.
Ja nie umiem, popatrzcie, to jest taka ryba, że bez sensu ten podbierak, bo to tylko mi się majta na tym. Jak on się zaczepił, to ja nie wiem, taki mały brzdąc, karaś taki, że taki duży, że nawet brania nie było widać, tylko coś tam takie skubnięcie delikatne.
No ale najważniejsze, że wędka rozprawiczona, jak to się mówi.
A, dobra, do wody.
Będzie już teraz tylko brała.
No i na takiego dumbbellsika <laughs> branie takie delikatne, coś czuję, że coś tam na kiju jest. Ja mówię, no co to za ryba, kurczę, tego <laughs> oporu wielkiego nie...
A kijek delikatny jest przecież, to nie jest jakiś duży.
Tak, a oporu wielkiego nie daje, no.
Zakładaj dalej i jedziemy.
No. Ani do podbieraka nie szło nabrać, bo tym to się majtało na tym. Takie delikatne.
Patrzymy, co tu Jacek ma powkładane. No, taki miks sobie zrobił. Teraz zobaczycie, jak ta jego nowa wędeczka pracuje.
Jak widzicie, koszyczek do metody, 30 gram, zanęta na bazie mączki rybnej, dosyć intensywnie pachnie. Do tego trochę pieczywa fluo, jak widzicie. No i dumbbell w środku. Kij długości 3,60, ciężar wyrzutu do 100 gram. Także polska firma, nie będę mówił jaka. <laughs>
No ale to się rzadko zdarza, nie? Że jest nasza firma miejscowa.
Nie, no już coraz więcej, ale naprawdę chłopcy robią dobrą robotę, powiem wam, trzeba wspierać polski przemysł. Ja jestem takiego zdania, nie jest to Made in China, ani tam inne produkują, współpracują z niemiecką firmą.
Także naprawdę robią świetny sprzęt. Kupiłem sobie jeden z ich produktów. Nie jest to najnowszy, bo to już on chyba na rynku jest ze 3 lata. Mają nową serię teraz, ale mają chłopaki sprzęt, także postanowiłem sobie zakupić takiego federa.
Zobaczycie, jak on pracuje za chwilkę.
Także tutaj mam szczytówkę. Jest to szczytówka 1 uncja, bo do kompletu są dołożone 3 szczytówki. Jest 1 uncja, 2 uncje i 3 uncje, tak? Ja łowię na tej delikatnie, na tej najcieńszej jedna uncja. I mówię, można tym rzucać spokojnie na odległość. Myślę, że 80, 100, 120 metrów można tu śmignąć bez niczego. Ja łowię tutaj na dystansie może około jakieś 30-40 metrów. Tutaj więcej nie ma. Także fajnie ten kij leci. Pracuje, znaczy się. I śmignę tam. Zobaczymy. Delikatny wyrzut. Zobaczcie, jak to leci, jak z katapulty. Pach. Mógłbym jeszcze zdecydowanie dalej rzucać, ale rzucam cały czas w te jedno te same miejsce, prawda?
No wiadomo, no gdzie nęcimy, tam rzucamy, no.
Tak, gdzie nęcimy, tam rzucamy, ale mówię spoko. Bardzo fajnie. Jeszcze mam, no byliśmy dopiero parę razy, także kij jakiś większej ryby jeszcze nie dał, nie wyciągnął, nic się na tym kiju nie zameldowało. Zobaczymy, jak się tu coś zamelduje, to pokażemy wam pracę tego kija. Myślę, że taki karp 3, 4, 5 kilo, spokojnie. Nawet i większego da się radę, ale na tej szczytówce to tak dwójka, trójka to by była taka optymalna.
Nie, do 100 gram to już można trochę pociągnąć rybę, bo to już ma.
No, także... A zobaczcie różnicę w tych dwóch kijach. Tutaj jest nowy, a tu jest starsza marka. Także ten kij już ma swoje lata. Zobaczcie, tak, zobaczcie, <laughs> jaka tu jest grubość tego blanku, tak, że to no, w dzisiejszych czasach wiadomo, technika poszła do przodu.
W średnicy jest dużo. Coraz cieńsze rzeczy, a bardziej wytrzymałe, bardziej oddają rzut.
Tak, ten węgiel naprawdę jest coraz lepszy, te włókno węglowe, także naprawdę, no, ale na rynku wiadomo, jest tego pełno, firm jest tysiące i naprawdę sporo tego jest i możecie sobie wybierać, ale ja tu wspieram, tak jak mówię, polską firmę, dlatego zakupiłem ten kij. Jestem zadowolony, jak na razie.
No to czekamy na następne brania.
To nie jest duża ryba, bo po kiju czuję, że to będzie karaś pewnie, nieduży. Tak sobie myślę. Chociaż zaczyna. To karaś będzie pewnie. Pranie było takie dosyć lepsze już. Chyba karaś. Tak mi się wydaje.
No nie pomyliłem się. Nie za duży.
Ale zobaczcie, jak to nasza wymagalność spada. Zaczynamy się pomału zadowalać przy tym wszystkim małymi rybkami. To jest coś niemożliwego, co się tej wiosny dzieje. Jak ona weryfikuje nasze poglądy.
Ale ładnie zaciągnął. Ja wiem, z 25 centymetrów.
Proszę to do obiektywu ładnie, tak.
<laughs> Co tu pokazywać? Tu nie ma co pokazać nawet. No.
Wypuszczamy rybeczkę.
Ja ją tu na sztycy.
I taka zmienna pogoda. Raz pada, raz wyjdzie lekko słoneczko.
Pogoda.
Przedtem żeśmy się rozbierali. Teraz żeśmy się już konkretnie ubrali, bo się chłodno zrobiło. No i niestety tak to wygląda dzisiejsze wędkowanie.
Słuchajcie, kończymy powoli nasze wspólne wędkowanie z Jurkiem. Na tej komercji wcale wesoło nie było, wam powiem.
Same rybki nie wskakiwały.
Jest.
Powiem wam, tak każdy mówi, komercja się nie liczy, na komercji to tak łatwo złowić. Siedzi nas tu trochę ludzi.
Tak.
Wyjechał tylko jeden amur, praktycznie taki 6-kilowy i to jest wszystko.
No i znowu zaczyna się pogoda już zmieniać, zaczyna dosyć silno wiatr, na pewno na kamerze to będzie słychać. No i nie wiemy, długo tu posiedzimy jeszcze. Dlatego nagrywamy już ten koniec, bo chyba za pół godziny będziemy się musieć zwijać, bo widzę, że tam już z tej strony jest czarno, z drugiej strony też otoczyło nas tutaj to i niestety nie sprzyja ta pogoda temu wędkowaniu jak na razie w tym roku. Cały czas kicha, kicha, jeszcze raz kicha. No ale tak jest wędkarstwo, każdy dobrze o tym wie, my to zawsze powtarzamy. Trzeba przyjeżdżać nad wodę, żeby złowić rybę.
Korzystać z tej chwili czasu, kiedy pogoda jest.
Dokładnie. Tyle z naszej strony, mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to proszę łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i jak zwykle zapraszamy do następnego razu.
I do zobaczenia nad wodą.
Trzymajcie się, cześć Wam.
Cześć.